Kto jest głupszy? Tak małe dzieci nie mogą korzystać z sauny.
Czy dasz radę odgadnąć wszystkie zagadki? Jeśli tak, to dam ci spoko nagrodę na końcu.
Zagadka druga. Znajdź liczbę 21. Jeśli znalazłeś, to koniecznie polub ten film.
A teraz trzecia zagadka. Jaka jest najdziwniejsza aplikacja, jaka ci się wyświetli po kliknięciu udostępnij i więcej? Jeśli jest to kalkulator, to ja nie wiem, na co ty liczysz, stary.
A czy wiedziałeś, że moje profilowe zakręci się jak bęben w pralce, gdy klikniesz w plusika? Jak nie wierzysz, to sam to sprawdź.
A teraz czwarta zagadka. Co to za cyferka? Jeśli powiedziałeś 6, to zapisz ten film, bo mało kto mógł to odgadnąć.
I ostatnia zagadka. Jaka jest twoja ulubiona według aplikacji emotka? Sprawdzisz to, klikając w komentarz. Jeśli to ta wkurzona, to w sumie śmiesznie.
Jeśli odgadłeś wszystko, to napisz w komentarzu nagroda i się do ciebie odezwę.